Siemanko, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale yy, Oliwia Kłodziej i słuchajcie dzisiaj yy, rozpoczniemy serię Minecraft yy, No będzie to seria, aż skończymy Minecraft Chodzi mi o yy, O to tam zabicie smoka itp A może nawet dalej, tylko już tak, że będziemy wydać już w fortece Różne rzeczy, a teraz rozpoczniemy gierkę więc nazwiemy nasz świat że i ty i ty. Na przetrwanie na trudny będzie to... Takie coś. Pokaż współrzędne tak. I słuchajcie, niestety będzie to przy aktywacji kodów, to przepraszam, zachowaj się będzie. Bo słuchajcie. Wiecie, ja jestem taką ciotką klotką. I słuchajcie. Ja się tak lubię. Więc trochę jeszcze ściszę tego Minecraft'a, żebyście mogli mnie lepiej słyszeć. Bo wie, że ja kiedyś nagrywałam na swoim starym telefonie, to pamiętam jak mi huczało. Dobra, tu mam już od razu węgiel, więc tutaj sobie zaczniemy. No i nagrywam na moim nowym telefonie, który dostałam. Czekajcie, raz, dwa, trzy dni temu. Mokie 5,1 plus. No. Więc tak. No i tak jak mówię Fajnie by było gdybyście dobili tam ileś subów Będzie na pewno jakieś specjalna że budujemy jakiś wille. jakbyście to słyszeli to mój kot po prostu miauczy W salonie i no Pijmy kopiemy Dobra no, mamy 5 to nam wystarczy A jestem na klasyczny więc jak w komputerze Jak ping wygląda bez widać taki lepiej operować nie, i zrobiłam, widzieliście, to crafting zrobiłam. No dobra, no może się przydam. Kill nie czeka, chyba nie będę robić, bo od razu idę kopać ten. O, tu jest od razu żelazo, więc wszystko z mamy fajnie. Zgrało się. Dobra. Pożremy sobie tu bo... Może sobie tu, słuchajcie, może by nawet zabieszkać. No tutaj takie wcięcie na razie będzie. Dobra, kilofik taki robię. I teraz idę kopać. Oto sobie wykopiemy, bo to się może przydać. Chociaż, że to jest jeden, ale Ach. nie zejdę tam dalej. O kurde. Dobra, tutaj sobie, sobie odpuścimy. Ale bruksy wykopiemy. Bo się nam może przydać bardzo, bo zrobimy sobie mieczyk, siekierkę. Tylko chcę siedzieć tutaj przy oknie. Szczepę będzie z kamerką, więc... Jak po tym będzie 5 lajków, to wtedy rozpocznę z kamerką piszcie w komentarzach, co mam robić w kolejnych odcinkach. Więc no, dobra, teraz sobie ogarnę mieczyk i siekierkę I sobie wyrzucam tak tego patyka, bo mi się deski się zawsze przydadzą. Mieczyk, tak, tu ostatni, to tak. To są surowce, tu dajemy zawsze na ostatni, ja tak robię mnie, takie. I to wezmę, żeby je nie robić kolejnych. Dobra. Nie jest potrzebna. Wiecie, nie lubię mieć takiego bałaganu jakby w swoim ekwipunku. Więc dobra. To taki czy odcinek ile będzie trwało. No nie wiem za bardzo. Więc no. Do tego lasu, że pieska sobie ogarnie, w kole, a ci takie laski są fajne, aby się siedzieć obok tego lasu. Więc tak, to jest w sobie super polano, żeby się budować, ale jeszcze gdzieś pochodzimy, żeby wiecie. Żeby sobie tak się rozpoznać i więcej okolice co tutaj jest. Ścina. Ścina. Zawsze się przyda nie, bo jednak ja Jak potrzebowałam ściny, to to nigdy nie miałam, nie, bo nie zbierałam tak jak szłam. I tutaj mam w ogóle 11.35 O takich śniadek ja bym wstęp do mojego kanału zacząć Minecraftowo, bo to będzie kanał gamingowy, tak jak już, już zaczęłam mówić. I ja wam pokażę jak pobrać spodnego Minecrafta. Do której tak naprawdę nie trzeba licencji, bo jak wiecie, Minecraft teraz dodał, jeżeli je pobierzecie ze sklepu Play, to musicie pobrać jeszcze licencję, która jest płatna. Mam 5 złotych, a. chyba 5 złotych, nie wiem, nie wiem. No i właśnie, tak. Więc. Trzeba powraciałam pokażę. Je... Bo jeżeli ze sklepu Play, pobierzecie to macie już od razu tą licencję, nie? Bo jest to z legitnego no, legitnego, no... Minecraft taki wiecie płatny, nie? Więc... Bo ta strona, z której to pobramy jest legitna i nie ma żadnych wirusów Więc słuchajcie, No Aaa! Dobra chodzę, upośledzona, no wiecie wiecie co chodzi, nie? No, no, ja grałam wcześniej na tablecie, nagrywałam wiecie. Już będziemy mieli łóżko, nawet. Bo już ostatnia owca nam została. Więc to no, fajnie rozpoczęcie tego odcineczka. O właśnie, tą baraninę. Ja staram się zbierać, bo to jest jednak zielenia, nie? O czym zielenia? No wiecie, a mi się myli już. Klączył mi się język. Dobra, więc. Jak widzieliście, mam taki trochę upośledzony skin. Bo taki mi się trochę podoba, nawet. Ale po prostu taki wybrała mnie. A mogę wam pokazać też, jak darmowe skiny, z sklepu. I muzykę taką w Minecraft, jak na przykład na Playstation czy w komputerze. wiecie różne będą też poradniki. To wszystko z czasem u mnie na kanale się pojawi. Możecie pisać, może z czego chcecie poradniki. Jaką grę chcecie. Oczywiście niepłatną. Więc. dobrze, to idziemy po tą owcę. Nie, to że ja sobie jakoś źle radzę, jeżeli chodzi o

Dobra, teraz szybko zrobimy, przepalimy sobie coś do jedzenia, bo lipne już u mnie siedzą konie I sobie tutaj myślę, że sobie tutaj się na razie staniemy się na osiedlenie. Ładna to jest sobie... A bo o tam w tej rzeczce jest ładne, tylko zjem sobie, żeby na drogę być. nie Dobra. Chapnę to szybciutko i możemy iść tam. I właśnie o tam bym chciała pójść. E, o tutaj. O tej przy tej rzeczy się. O tak, tutaj osiedlimy to drzewko. Tu będzie ładnie ogółem to wszystko wyglądać. Taki początek, fajny. Na rozpoczęcie. Zetnę drzewko, żeby sobie słuchajcie. Przepalić jedzonka trochę. Tak na razie z węgla mamy krucho. Więc tak, i sobie tu od razu sobie postawimy coś tam żeby nie było. Dobra. I sobie tutaj teraz przepalimy jedzonko. O, teraz. Sobie łóżko, cyk, cykamy i po sobie tu stawiamy, I dobra, I trochę tutaj trochę, i ogarnijmy, żeby tutaj było takie, wiecie, a tu może, tu jest jeszcze tak fajnie zrobione, dobra, jednak tam idziemy, <laughs> Będzie taki, bo ja mam ja, lepiej jest mieć w sumie taki dom niezamknięty, chociaż czasem będzie oczywiście most i tu będzie zamknięty, a tu będzie na razie moja lepianka. Sobie tutaj będziemy mieszkać. Znaczy lepianka, no to to będzie to trudno nazwać lepianką. Tym fajną chatką, czy chatką. no. no i tutaj będziemy siedzieć pod takimi drzewkami? A ja tymczasem pójdę zetnąć trochę więcej drzewka. O kurczaczek nie Zabiję go, bo... Okej, okay. skrzynię sobie zrobię W sumie to wszystko słuchajcie... Nie, nic nie będę robić poza odcinkami raczej Mam swój taki świat, którym robię, wiecie o co chodzi, nie? No, no. w sumie mogę tutaj posadzić, wiecie o co chodzi Tutaj dla tu będzie mój taki ogródeczek. Ej, co pięknie wygląda zachodzie słońca. O tak, zrobimy tu pierwszą pochodnię tutaj po To wystarczy. I teraz sobie to popie popieczemy. Aura, pykuś. Drabieńko, Robię, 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 Tu. I sobie zrobię pięć 4. Okej. Aby było tutaj tak raźnie. Nie? Dobra, pójdziemy spać. I słuchajcie, z ranka myślę, że no co sobie tu będziemy robić. No, tak to wygląda. No, taka... Ukryta lepianka i skrzynia. O! Skrzynia może będzie. Być... Nie, tu. Skrzynia, słuchajcie, może będzie. Czekajcie, oto sobie zburzymy i tu będzie na przykład skrzynia. O! Mi się tu, podo... Mi się tu podoba, tu jest ładnie. O, tu nie, tylko tam czas. Będzie, słuchajcie, ładnie tu wyglądać, nie? Jak będzie tutaj taka skrzyneczka. O tak, sobie będzie tutaj, tak. No i tutaj posadzamy te rzeczy, które nam nie są za bardzo potrzebne. Czyli to jedzenie zawsze ze sobą. No i tak to, to wszystko. No i co, jedzenie na drogę. Tu mamy spampot. No i idziemy, słuchajcie, sobie tu mm, jaskini, bo bym, słuchajcie, chciałam. Mm, Zdobyć, uuu, uh, trochę węgla I trochę Tego Ale jest też dom z liści, słuchajcie, bo jak Zrobimy obcinarki, to możemy, możemy Sobie te Jak to się nazywa? Liści, zebrać blok bliż... liści, więc Okay, Mamy już 8 tego, więc nawet spokojnie. Jakiś mieczyk czy coś. Węgiel jest najważniejszy na początku, bo później już nie za bardzo... Chociaż też, też no mam. najlepiej jest mieć dużo węgla. Eksp też sobie zbieramy. mamy tego węglusia? No 20, spoko. Spoko loko będzie. Czy tutaj wykopiemy, nie? Czy było tutaj wszystko legitnie? Pyk, py, pyk, pyk, pyk. Cykniemy sobie tu. No mam nawet jeszcze jakieś pochodnie, więc... Słuchajcie, jak już nawet mamy żelaza 15 No to nieźle, nie? Nieźle, nieźle Dobra, Idziemy tam w głąb A co tam mi tam szkodzi? Chyba, że tu nic nie ma, no to... Ciągnij, no patrzcie, no nie wejdę no w życiu. Ale tak ja tak nie wpływam w takie wody. Staram się, nie, ale tam była kusząca jaskinka. Przy okazji sobie tu zablokujemy tą wodę, żeby mi tam nie płynęła, nie? Dobra. Dzisiaj jeszcze wybierzemy w tutaj, spoko. spoko. nie, no i też mamy już na wykończenie ten kilo. O! Rozkręcamy tutaj, więc nie mam. No i już dokończymy ten nasz kilofik, nie? Wrócimy, przepaliły i zakończymy ten odcinek, bo nie ma czego go dłużej ciągnąć. Trochę zbywamy. Dobra, teraz kliniemy się. mam mnie co to tyle z pierwszego odcinka jeśli wam się spodobał to zostawcie lajka i sobie każę, jeżeli jesteście tu pierwszy my się widzimy już w kolejnych odcinkach i moich produkcjach więc joka